Płaci pan mniej, płaci pan mniej. Jest pan zainteresowany?
Nie, nie może mi pan zaproponować lepszej oferty.
Oczywiście, że mogę. Proszę powiedzieć, ile aktualnie pan płaci za swoje łącza i jakiej są prędkości.
Nie, nie, nie. Nie może pan zaproponować mi tańszego internetu, bo nie korzystam z detalicznej oferty. A nawet jeśli bym korzystał, to co z tego, że utniecie kilka złotych miesięcznie, skoro Tepsa daje e, pierwsze miesiące gratis, jakieś pierdoły przy przedłużaniu umów. Pan będzie miał problem, żeby przebić ich zwykłą ofertę, a co dopiero taką, którą wynegocjowałem sobie indywidualnie.
Jeśli przedstawi mi pan szczegóły swojej oferty, zobaczymy, co da się zrobić.
Nie, nie, nie. Niech pan posłucha. Pan cały dzień dzwoni do ludzi i coś im oferuje. Możemy się na chwilę zamienić tymi rolami?
Dobrze, proszę bardzo.
Okej. Dzwonicie do mnie co miesiąc. Co miesiąc mówię wam, że możecie spierdalać. Nigdy nie byłem waszym klientem, więc numer, na który dzwonicie, musieliście skądś zajebać. Oferta wszystkich operatorów jest właściwie taka sama, bo wszyscy żrecie się o każdą jebaną złotówkę. Nawet jeśli rzeczywiście jest pan w stanie zaproponować mi oszczędność rzędu tych kilku złotych miesięcznie, to jak może mnie to interesować? Jak spędzanie czasu nad nowymi umowami i migrowanie między Tepsą a wami ma mi się opłacać czasowo za te kilka złotych?
Proszę pana, chcę zaproponować bardzo korzystne rozwiązanie na dostęp do internetu. Nie chcę się kłócić i przepraszam, jeśli niepokoję, ale proszę nie przeklinać, bo będę musiał się rozłączyć. Chcę panu złożyć następującą propozycję, która dotyczy...
Nie, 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 ja przepraszam. Wie pan, tak już mam, że czasami rzucę sobie jakąś kurwą czy chujem, ale proszę tego nie brać tak personalnie. A co do tej oferty, to może, może ja panu przedstawię moją ofertę i pan powie mi, co o niej myśli, okej?
Dobrze.
No, to moja oferta wygląda tak. Niech pan znajdzie sobie inną pracę. Teraz robi pan za jakieś kilka, może dziesięć złotych za godzinę, dzwoniąc do klientów innej firmy. I zatrudnił się pan przez jakąś agencję pośrednictwa, która pewnie kasuje drugie tyle. I pewnie nie ma pan nawet etatu, tylko co miesiąc umowę zlecenia na jakieś studenckie zusy. Jest pan akwizytorem na słuchawce, takim najmniej szanowanym i najgorzej opłacanym ścierwem, bo dzwoni pan do ludzi, którzy nie korzystają z waszych usług. I inaczej patrzy się na telemarketera, który dzwoni z firmy, do której, od której dostaje się już co miesiąc jakieś faktury i ten nagle mówi, że ma dla nas coś taniej. I inaczej patrzy się na kogoś takiego jak pan, takiego telemarketera, który dzwoni z jakiegoś obcego call center, właściwie spam center i nawet nie ma lepszej oferty. Do tego dzwoni pan jak robot, mając przed sobą jakąś listę numerów, którą przygotował jakiś jebany skurwysyn i złodziej, bo składa się z zajebanych numerów i co miesiąc wybiera te same, nawet jeśli wcześniej obdzwoniliście i po drugiej stronie nikt nie był zainteresowany. Więc jeszcze raz przedstawię moją ofertę.
Niech pan znajdzie sobie inną pracę. Może też być na słuchawce. Jeśli skończył pan wyższą szkołę zarządzania polem namiotowym i do niczego innego się nie nadaje, lub po prostu lubi rozmawiać z ludźmi, to niech pan zatrudni się na infolinii lub w boku. Przynajmniej będzie pan rozmawiać z klientami swojej firmy, a nie przeszkadzać obcym klientom korzystającym z konkurencji. Jeśli pracuje pan w jakimś spam center chociaż kilka tygodni, to już jest pan traktowany jako stary pracownik. Dlaczego? Bo w takim gównie macie pewnie taką rotację pracowników, że nie zna pan imienia kolegi, który siedzi trzy biurka dalej. Wie pan dlaczego?
Nie wiem. Dlaczego?
Bo jest nowy, tak jak pan, a obaj jesteście nowi, bo wasi poprzednicy poszli po rozum do głowy i zrozumieli, że w takim spam center tylko robią z siebie debili. Po prostu zmądrzeli i sami spierdolili, rozumiesz?
Ma pan rację. Dziękuję.
Halo? Chuj się rozłączył, ja do niego per pana, ten kurwa się rozłącza, jebany.